Dzień dobry, Przemysław Stanula. Naszym gościem jest profesor Mariusz Lamentowicz, kierownik Pracowni Zmian Klimatu Wydziału Nauk Geograficznych i Geologicznych UAM, przewodniczący Zespołu do Spraw Zrównoważonego Rozwoju oraz członek Rady Konsultacyjnej do Spraw Ochrony Środowiska i Klimatu przy mieście Poznań. Dzień dobry, panie profesorze. Spotykamy się dzisiaj w Światowy Dzień Mokradeł, czyli piątek, 2 lutego. Panie profesorze, z punktu widzenia odbiorcy kultury widzę mokradła oczami Wiedźmina Geralta, potwora z bagien, czy też ostatnio może z produkcji 1670. Nie ma chyba się czego bać, jeśli chodzi o nasze poczciwe mokradła. Pan spędzał na nich wiele czasu.
Oczywiście, że nie ma się czego bać. Myślę, że tutaj jest bardzo wiele fantastycznych rzeczy do odkrycia. W takiej popularnej kulturze widzimy mokradła jako coś, co jest bardzo mało dostępne i rzeczywiście niebezpieczne, bo oczywiście trzeba zachować pewnego rodzaju ostrożność, kierując się w kierunku mokradeł, chodząc na nich czy spacerując, bo rzeczywiście można spacerować. I na przykład turystyka związana z mokradłami to jest bardzo popularne w Skandynawii, jest tam bardzo dużo torfowisk, to głównie tam można spacerować. Natomiast oczywiście, no, jeśli spojrzymy w takie kulturowe jakby rozumienie, odbiór mokradeł, to często widzimy błoto, jak w tym filmie, o którym pan wspomniał. W wielu filmach widzimy błoto, bagna, przerażające sytuacje, natomiast <laughs> niestety obecnie już te mokradła nie wyglądają tak jak kiedyś. W Polsce mamy zdecydowanie więcej betonu i asfaltu niż w roku 1600. Także no, żyjemy zupełnie w innych realiach. Ale oczywiście ta wizja różnego rodzaju potworów, które są przekazywane w takich podaniach, które nie do końca też trafiają z tego prawdziwego źródła słowiańskiego, które widzimy oczyma wyobraźni, oczywiście nie ma miejsca w rzeczywistości. W rzeczywistości możemy zauważyć wiele fantastycznych siedlisk, które rozbudzają fantazję w sensie ich różnorodności, a także pozwalają nam zwyczajnie odpoczywać, bo tutaj chodzi też o dobre samopoczucie.
No właśnie, panie profesorze, tegoroczny Dzień Mokradeł, czy też może Światowy Dzień Obszarów Wodno-Błotnych, jak już wspominaliśmy, obchodzimy pod hasłem Ludzie i mokradła, splecione losy. Powiedzmy trochę o tym, jakie usługi ekosystemowe spełniają mokradła. Dla wszystkich Państwa, którzy nie znają terminu, usługi ekosystemowe definiowane są jako wkład naturalnych ekosystemów w dobrobyt człowieka.
Myślę, że o tym powinniśmy coraz więcej mówić i myślę też, że powstanie takiego terminu jak usługi systemowe było bardzo celowe w takim sensie, że uświadamia nam to, w jaki sposób mokradła wpływają na nasze Samopoczucie, o którym już wspomniałem, na dobrostan. Dlatego mówimy o well-being, czyli przyroda dostarcza nam pewnego rodzaju wartości, które możemy nie zawsze przełożyć na finanse, na pieniądze, chociaż w tym pojęciu usług ekosystemowych rzeczywiście ten koszt tego siedliska jest bardzo ważny. Koszt, który związany jest też z naszym odpoczynkiem. Mówiłem o odpoczywaniu na mokradłach, ale nie tylko te usługi są istotne dla ludzi. Myślę, że też nie mamy do końca tak dużej świadomości na temat tego, jak mokradła w przeszłości i obecnie wpływają na nasze życie. Czasami to wynika z tego, że idziemy do marketu i kupujemy ryby, kupujemy chleb i różnego rodzaju inne produkty. Nie zastanawiamy się, gdzie, w jaki sposób zostały wyprodukowane. Wyobraźmy sobie słodkowodne ryby, które spożywamy od czasu do czasu. Niektórzy więcej, inni mniej, ale one rzeczywiście pochodzą z mokradeł, dlatego że to pojęcie mokradeł w kontekście konwencji ramsarskiej, która podpisana była dla mokradeł i dla ludzi też, dotyczy właśnie tego rodzaju produktów, które dostarczają nam mokradła i pozwalają nam żyć. My oczywiście jesteśmy bardziej niezależni, chociaż też nie w 100%, ale bardziej niezależni od mokradeł niż ludzie, którzy żyją w mokradłach, na mokradłach, w sąsiedztwie tropikalnych mokradeł, którzy nie do końca są związani z taką dobrze zorganizowaną cywilizacją, która nas otacza. Myślę też o ludziach w przeszłości. O tym pewnie jeszcze wspomnimy, natomiast jeśli byśmy cofnęli się te 500 lat wstecz, to okazałoby się, że korzystamy z mokradeł w sposób nieprawdopodobny, łowiąc tam ryby, polując, zdobywając pożywienie. Mokradła dostarczają nam tego rodzaju produktów, usług ekosystemowych, które pozwalają nam lepiej funkcjonować we współczesnym świecie, a na pewno kiedyś nie bylibyśmy w stanie bez nich przetrwać, bo jednak woda to my. Jesteśmy skonstruowani z wody i z węgla w dużej części. Dlatego też myślę, że usługi ekosystemowe, takie jak na przykład kwestie głodu, dostępności czystej wody, czy na przykład usługi rekreacyjne, czy te związane z różnorodnością biotyczną, które też są pewnym odzwierciedleniem naszego dobrego samopoczucia. Im lepsza kondycja środowiska, które nas otacza, tym również mokradeł, tym jesteśmy zdrowsi. To też jest klimat. Mokradła wpływają w ogromny sposób na klimat, emitując lub wiążąc węgiel z atmosfery. Także jest to szereg usług ekosystemowych związanych także z kontekstem zrównoważonego rozwoju, dzięki którym możemy funkcjonować w miarę komfortowych warunkach, o czym coraz częściej zaczynamy mówić i dlatego też to hasło Międzynarodowego Dnia Mokradeł, splątane losy ludzi i mokradeł, o czym już przed chwilą wspomniałem.
No właśnie, panie profesorze, to są splątane losy. My mieszkamy akurat w mieście, w Poznaniu. Pan jest w Radzie Konsultacyjnej do spraw ochrony środowiska i klimatu. Czy łatwo troszczyć się w takich miastach o mokradła i obszary bagienne?
Jeśli chodzi o miasta, to trzeba powiedzieć, że tutaj sytuacja jest wyjątkowo skomplikowana.
Podobnie dotyczy to obszarów rolniczych, ale to jest troszeczkę inny temat, może na inne spotkanie też. Natomiast w przypadku miast jakby sam fakt rozpoznania, że mamy do czynienia z mokradłem, jest cały czas bardzo trudny do realizacji. Jest niewielu ekspertów, ludzi, którzy są zainteresowani w ogóle mokradłami w miastach, chociaż takowych mamy bardzo wiele. Jeśli weźmiemy sobie pod uwagę Poznań, to dopiero teraz, nie licząc, nie mówię nawet o samorządowcach, ale o naukowcach, uświadamiamy sobie, jak fantastyczne zasoby w niektórych miejscach Poznania mamy i próbujemy je chronić. Niestety zdarzają się ciągle takie sytuacje jak kopanie zbiorników retencyjnych w torfowiskach, zdarzają się sytuacje zasypywania gruzem różnego rodzaju siedlisk, ale mam wrażenie, że coraz rzadziej. Jakby miasta są wyjątkowym przykładem splątania losu ludzi z mokradłami i Poznań jest tego fantastycznym przykładem, który pokazuje, że miasto rozwinęło się w przeszłości na mokradłach i bardzo dynamicznie przekształciło różnego rodzaju siedliska. Na pewnym etapie to były tylko gród, później pojawiało się coraz więcej budynków, to osadnictwo się zwiększało, drogi też się rozbudowywały, aż doszliśmy do momentu, kiedy wiele miejsc jest wylanych betonem i rzeki płyną pod betonem w kanałach. Rzeki, które niektóre możemy obserwować na powierzchni w Poznaniu, częściej po prostu płynie pod naszymi stopami. Także jest tutaj bardzo wiele do zrobienia i myślę, że warto się zastanowić nad tym, jak to najlepiej zrealizować. Wspólnie z ludźmi, którzy zajmują się ochroną przyrody w Poznaniu, klimatem też, zastanawiamy się od czasu do czasu, jak wpłynąć na tak zwaną małą retencję, czy dostarczyć wody do miasta, które jest coraz bardziej suche. Pewnie takich przykładów wysychających zbiorniczków, zbiorników, rzeczek, rzek. Tutaj niedaleko mamy do czynienia z Różanym Potokiem, który też jest coraz bardziej, no, często nie widać tam wody po prostu. Daje nam to do myślenia, zastanawiamy się, jak tą wodę zatrzymać w krajobrazie i szczególnie dotyczy to też przyszłości. I też niedawno zostałem zaproszony do zespołu, który będzie się zastanawiał nad tym, w jaki sposób zachować wodę, która spływa także naszymi drogami, pojawia się na dachach. To jest dość trudne, bo trzeba jednak zadbać o oczyszczanie tej wody. Nie można dostarczać do mokradeł w sensie ich odtwarzania, na przykład w miastach wody, która jest zanieczyszczona. Z dróg na przykład, która posiada też ropopochodne różnego rodzaju składniki. Także tutaj jest bardzo wiele do zrobienia w różnych miastach w Wielkopolsce, w mniejszych lub większych miastach, gdzie takie mokradła się znajdują i próbujemy uświadamiać też i w Poznaniu, i poza, współpracując także z uniwersytetami trzeciego wieku na przykład, że w mokradłach jest zawarta niesamowita siła i my jesteśmy z nimi związani bardziej niż nam się wydaje. I to może się troszkę powtórzę, ale w momencie, kiedy zniknie woda w kranie, wtedy możliwe, że zaczniemy się zastanawiać nad tym, co się dzieje wokół nas. Myślę, że powinniśmy Coraz bardziej jakby się nad tym zastanowić i szukać rozwiązań przed kryzysem. Bo klimat cały czas niektórzy negują, większość naukowców zgadza się z tym, włącznie ze mną, że jest pewien problem i to jest widoczne w mokradłach. Kiedyś mieliśmy wody, wydawało nam się w przeszłości zbyt wiele, w średniowieczu i później człowiek walczył z mokradłami. I tutaj możliwe, że warto wspomnieć podręcznik, książkę, która została wydana w ostatnim czasie, Pińskie Błota, w której właśnie ta historia jest fantastycznie zawarta.
Panie profesorze, jak my moglibyśmy walczyć o mokradła? Czy tylko proliferować informacje na temat tego, że trzeba je zachowywać, czy możemy podjąć jakieś realne działania?
Myślę, że możemy podjąć realne działania, no, współpracując w ramach chociażby w organizacjach pozarządowych. Próbować uczyć się, szukać informacji na temat mokradeł. Wiem, że samorządowcy w różnych miejscach w Wielkopolsce, w ostatnim czasie dowiedziałem się o Szamotułach na przykład, gdzie też jedno z mokradeł jest zagrożone. Oni sami występują z pytaniem do naukowców, w jaki sposób możemy im pomóc. Jest też taka sytuacja w Chodzieży na przykład i dość trudna, ale natomiast możliwe, że uda się coś zrealizować w tym kierunku. Także ze strony samorządów już są głosy. Natomiast myślę, że obywatele, jakby mieszkańcy miast, nie tylko oczywiście, powinni uważniej spojrzeć na mokradła, rzeki, jeziora, bo rzeki, jeziora, płytkie jeziora, torfowiska to są właśnie mokradła. Wracając do definicji, powinniśmy szerzej o tym pomyśleć. Ta definicja daje nam szeroki zakres działalności. To nie są tylko torfowiska, gdzie woda jest poniżej powierzchni. Fantastycznie by było 10 cm, jak jest głębiej, to jest dramatycznie. Ale to też są rzeczne mokradła, nadrzeczne, takie jak na przykład w Dolinie Cybiny, Bogdanki czy Różanego Potoku. Także bardzo wiele możemy zrobić, tylko kwestia tego, czy chcemy się zaangażować, poszukać informacji, czy chcemy zapytać. Mam wrażenie, że tych informacji na temat mokradeł jest coraz więcej. Bardzo się cieszę, że o tym rozmawiamy co roku, chociaż niektórym może się wydawać, że znowu się powtarzamy, ale wydaje mi się, że w dużej części nie. Dlatego, że ten sygnał jest coraz silniejszy, jakby wiemy coraz więcej, wiemy jak działać po prostu, coraz lepiej mam wrażenie, większą mamy świadomość, jak działać, jak współpracować z leśnikami, rolnikami, również mieszkańcami miast. Tylko oczywiście jest tych ludzi za mało. Naukowców, którzy się tym zajmują, aktywistów może jest nieco coraz więcej, natomiast ekspertów, brakuje nam ekspertów.
Panie profesorze, to może wykształćmy jakiś. Od czego zacząć swoją przygodę z mokradłami? To już tak na koniec.
No myślę, że warto skorzystać z jakiegoś kierunku studiów też. Są różnego rodzaju studia podyplomowe, gdzie Pojawiają się kierunki związane, czy kursy związane z mokradłami. Oczywiście no, większość z nich jest ograniczona do uniwersytetów. W szkołach średnich, podstawowych nie dostaniemy, nie otrzymamy takich informacji. Wydaje mi się, że no, na pewno jeśli kończymy szkołę średnią i zastanawiamy się nad tym, gdzie moglibyśmy otrzymać takie informacje, to Wydział Nauk Geograficznych i Geologicznych jest dobrym miejscem do tego. Jest coraz więcej kursów, również w języku angielskim, które dotyczą mokradeł w naszym wydziale, także w Wydziale Biologii. Współpracujemy z Wydziałem Biologii w tym kontekście. Jest coraz więcej spotkań też, na przykład Dni Mokradeł w Warszawie pojawiają, co roku są organizowane Dni Mokradeł, Dzień Mokradeł, ten Międzynarodowy Dzień Mokradeł, są wykłady, wycieczki. My także organizujemy wycieczki od czasu do czasu. W tym roku przykładowo w Technikum Leśnym w Tucholi mamy spotkanie z uczniami. Kilkuset uczniów będzie słuchać o mokradłach, ponieważ na studiach leśnych nie ma zbyt wiele kursów także dotyczących zarządzania mokradłami. A las to też przykład tego, w jaki sposób losy ludzi, którzy no, ich głównym celem jest produkcja drewna, chociaż też ochrona przyrody, związane są z mokradłami, bo okazuje się, że tam także znika woda i dlatego też współpracujemy. Czyli Dni Mokradeł, oczywiście różnego rodzaju spotkania. Myślę, że jeśli poszukamy w internecie, znajdziemy też stowarzyszenia. Centrum Ochrony Mokradeł, jestem członkiem Centrum Ochrony Mokradeł, współpracujemy tam także w kontekście przyszłości mokradeł w Polsce, strategii ich ochrony i przede wszystkim też ochrony zawartego tam węgla. Także myślę, że takich ofert, opcji jest coraz więcej i to jest tylko kwestia tego, czy chce się nam poszukać, czy nie, a bardzo do tego zachęcam.
Dziękuję bardzo. Moim Państwa gościem był profesor Mariusz Lamentowicz. I zachęcamy do dbania o mokradła, ponieważ moje i Państwa losy są z nimi splecione.
Dziękuję bardzo.